Moja manipulatywna żona odmawia pracy lub pomocy w domu i mówi mi, żebym po prostu się wziął w garść i poradził sobie z tym. Wiem, że powinienem ją opuścić, ale nie chcę tego zrobić. Pamiętam sprzed wielu lat, kiedy żona błagała mnie, żebym wziął drugą pełnoetatową pracę, żeby opłacić jej studia, i zrobiłem to. Kiedy ukończyła swoje studia, nagle zdecydowała, że nie chce pracować i woli zostać w domu z naszym dzieckiem. Około roku później urodził się nasz drugi maluch i natychmiast wiedziałem, że potrzebujemy więcej pieniędzy. Próbowałem przekonać żonę do pracy, ale odmówiła, więc wróciłem, żeby ukończyć studia magisterskie, cały czas pracując na dwóch etatach. Było ciężko, ale udało mi się to zrobić. I tak minęły 3 lata. Utrzymuję czteroosobową rodzinę z jednej pensji, a mimo to jestem głęboko zestresowany i chronicznie zmęczony. Pracuję 50 godzin tygodniowo, a kiedy wracam do domu, zajmuję się praniem, gotowaniem i wożeniem dzieci wszędzie. 75% obowiązków domowych spoczywa na mnie, a najgorsze jest to, że żona odmawia pomocy. Prosiłem ją o pomoc wiele razy, ale za każdym razem mówi, że pracuję równie ciężko i jeśli jestem zmęczony, to powinienem przestać pracować tyle. Śmieszne jest to, że niedawno posłuchałem jej rady i wziąłem 2 tygodnie wolnego bez wcześniejszego informowania jej, a ona wpadła w panikę, bo nie wiedziała, jak teraz zapłaci za swoje spa. Dodatkowo wydaje się, że zawsze musi mnie prześcignąć. Jeśli powiem jej, że miałem zły dzień, ona miała gorszy, bo to ja miałem szczęście wyjechać do pracy, podczas gdy ona musiała zostać w domu. Jeśli powiem jej, że bolą mnie nogi od chodzenia cały dzień w podróży służbowej i zrobienia 30 tysięcy kroków, ona mówi, że to nic w porównaniu do jej stania i gotowania z dzieckiem przyklejonym do niej przez ostatnie 2 lata. Ostatnio przez ponad 2 lata słyszałem, że zrujnowałem jej życie, jej możliwości i tak dalej. Sprawia, że czuję się absolutnie okropnie i zachowuję się, jakby to nie ona była tą, która chciała zostać mamą, a nie pracować. Muszę również wspomnieć, że moja teściowa mieszka z nami i jest absolutnie cudowna i naprawdę stara się, biorąc pod uwagę swój wiek. Ostatnio zwróciła mi uwagę, że zauważyła zmianę zarówno u mnie, jak i u mojej żony. Powiedziała, że mam większe przywiązanie do dzieci, a nawet bardziej przytulam psy i rozmawiam z nimi o swoim życiu niż z żoną. Szczerze mówiąc, czuję się jak w trybie przetrwania emocjonalnego, będąc o krok od awansu zawodowego i o krok od szukania miłości i pocieszenia na dnie butelki whisky. Aktualizacja. Konfrontowałem się z żoną i nie ustąpiłem, gdy zaczęła grać na emocjach, ale zamiast rzeczywiście porozmawiać i odpowiedzieć na moje zarzuty, opuściła nasz dom i pojechała do swojej siostry. Następnego dnia spakowała się i wyjechała, a potem próbowała wrócić i zabrać dzieci do swojej siostry.
Naturalnie byłem temu przeciwny, a szczęśliwie również jej rodzina była przeciwna. Nie tylko, że nie było to fair wobec naszych dzieci, by przeniosły się do domu, który nie jest ich, ale również obciążyłoby to finansowo i mieszkaniowo resztę jej rodziny, ponieważ ona nie pracuje, a jej siostra i jej rodzina, mąż i troje dzieci, mieszkają w domu, w którym dorastały. Po nieco ponad tygodniu spędzonym z dala od nas, chyba się uspokoiła, więc zdecydowała, że będzie dobrze, jeśli wróci z powrotem do domu z torbami, jakby właśnie wróciła z zakupów. Weszła do mojego domowego biura, gdy pracowałem, i złościła się, wpatrując się we mnie, podczas gdy brałem udział w konferencji z zespołem. Nie mogłem przerwać, bo to był intensywny okres w kwartale. Widocznie to jej się nie spodobało, bo gdy zdjąłem słuchawki i zamknąłem laptopa, zaczęła na mnie krzyczeć, jak bardzo nie dbam o nią i jej samopoczucie. W tamtym momencie nie mogłem zrobić nic więcej, tylko patrzeć na nią i potrząsnąć głową. Moja teściowa weszła po usłyszeniu krzyków żony i odciągnęła ją, mówiąc, żeby mnie nie niepokoiła, podczas gdy nasza niania trzymała najmłodsze dziecko z dala od całej sytuacji w drugiej części domu. Tego wieczoru, po tym jak dzieci poszły spać, siedziałem w biurze sam z drinkiem, tak jak robiłem to przez ostatnie noce, a żona weszła do pokoju. Rozmawialiśmy, kłóciliśmy się, płakaliśmy, piliśmy, jedno prowadziło do drugiego i skończyliśmy w łóżku. Chciałbym móc powiedzieć, że to było nasze godzenie się, ale następnego dnia, gdy leżeliśmy tam trzeźwi, zaczęła mówić o tym, jak ciężko jej było, gdy była poza domem. Dosłownie mówiła o jej zmaganiach z pobytem w rodzinnym domu, w jej starym pokoju, z ojcem i rodziną siostry. Jakie to szczęście, że mogę zostać tutaj, robić to i tamto, kupować to i tamto i nie stresować się tak bardzo jak oni. Jak łatwe są moje życie i życie innych w naszej rodzinie w porównaniu do jej, mimo że mieliśmy podobne wychowanie. Tego ranka moje serce i umysł się załamały. Od tego czasu pogrążam się w coraz większym dole, a w zeszłym tygodniu znów próbowałem pogodzić się i wyjaśnić sprawy, ale spotkałem się z krzykami, gdy próbowałem wyrazić moje obecne stresy i niepokoje związane z życiem i pracą. Żona. Czy wiesz, jak to wszystko jest dla mnie trudne? Powinieneś mi pomóc być szczęśliwą, więc jeśli chodzi o moje szczęście, stres, potrzeby i ogólne samopoczucie, to mnie nie obchodzi. Powinnam po prostu przez to przejść, prawda? Żona. Wszyscy mamy swoje problemy, musisz sobie z nimi poradzić i je przejść. Nie wiem, kim jest kobieta, z którą mieszkam, ale to nie była ta, którą poślubiłem i z którą obiecałem spędzić życie i wychować nasze dzieci. Od tej rozmowy byłem zauważalnie zdystansowany. Spałem w biurze, na kanapie lub z dziećmi w ich łóżkach, po ułożeniu ich do snu. To nadal nie zmieniało tego, że zaczynała dzień o 10 rano i siedziała na telefonie, rozmawiając z grupami mam, podczas gdy dzieci były pod opieką zarówno teściowej, jak i niani. Nic się nie zmieniło i wątpię, że coś się zmieni.
Smutno jest mi myśleć, że nawet jeśli się rozwiedziemy, nic by się nie zmieniło ani nie czuło inaczej, ponieważ podczas gdy żona była nieobecna, dni wydawały się jak każda inna, tylko z trochę większą ilością jedzenia na wynos niż zwykle. Moim głównym lękiem jest to, że nie tylko stracę żonę, ale także dzieci w tym procesie. Aktualizacja. Po ciężkim nacisku rodziny za pośrednictwem interwencji, moja żona i ja w końcu spróbowaliśmy terapii małżeńskiej. Możecie się domyślić, jak to poszło. Obwinianie, łzy, żale, manipulowanie, a wszystko to w obecności licencjonowanego terapeuty, a nie grup mam. Na końcu wszystko, co terapeuta zasugerował i zauważył, przeszło jej obojętnie i zostało zignorowane, ponieważ było sprzeczne z jej dotychczasowym sposobem myślenia. Jedną z rzeczy, które warto powiedzieć, było to, że terapeuta zapytał, kiedy ostatnio czuła się naprawdę szczęśliwa. Jej odpowiedź to około 12 lat temu. Proszę zauważyć, że 12 lat temu była jeszcze w swoich 20 latach, bez dzieci, żyła z byłym partnerem. To zupełnie inny czas i położenie życiowe. Wiem, że to może być drobnostka, ale jeśli to wtedy była szczęśliwa, nie byłoby wielkim wysiłkiem dla niej, by odnaleźć to szczęście ponownie, skoro jej były partner żyje w tej samej okolicy, ma tę samą pracę i ten sam styl życia, który miał 12 lat temu. To w porządku, jeśli tak chcesz żyć. Staram się nie oceniać, ale w moich 40 latach chodzenie do klubów 3 lub 4 dni w tygodniu nie jest już moim sposobem życia. Aby dodać, wiem, że niektóre osoby zapytają. Mogę potwierdzić, że nie oszukiwała mnie fizycznie, ale nie mogę potwierdzić, czy zrobiła to emocjonalnie. Po wspólnej sesji terapeutycznej sprawdziłem wszystkie jej zapisane rozmowy telefoniczne i nie znalazłem nic nadzwyczajnego, ale nie sprawdzałem aplikacji takich jak Instagram czy Snapchat. Wiem, że pewnie jestem nudny, ale pozdrawiam wszystkich ojców z Costco, których niedzielne rozrywki obejmują robienie rundek z dziećmi po próbkach. W następny weekend był Dzień Ojca i jak się spodziewałem, nie było to wielkie święto jak dla wielu ojców. Nasza rodzina zebrała się na BBQ i zwykłe rodzinne spotkanie, a moja żona traktowała to jak każdy inny dzień. Spała do późna, gotowała, siedziała na telefonie, robiła zakupy online, próbowała bawić się z dziećmi, a wszystko to podczas rodzinnego BBQ. Moja żona powiedziała, że czuje się źle, więc większość dnia spędziła siedząc, podczas gdy reszta rodziny starała się uczynić to wydarzenie przyjemnym. Kiedy wszystko było gotowe, a rodzina usiadła do stołu, jej rodzice, rodzina siostry, moja matka i nasze dzieci. Przyznaję, że było to świetne jedzenie, nic wykwintnego, ale po prostu pyszny posiłek dla wszystkich. Rozmawiałem z moim szwagrem o różnych aktywnościach związanych z Dniem Ojca i gdy wspomniałem, że było mi trochę smutno, widząc niektóre dzieci siedzące same podczas śniadania z tatą, żona przerwała mi głośnym śmiechem, na tyle głośno, by usłyszała to cała sala. To nie tak, że cokolwiek robisz. Mogłam pójść zamiast ciebie.
W tym momencie byłem wściekły i zdezorientowany. Siedziałem tam, przetwarzając to, co powiedziała, podczas gdy w jadalni zapadła cisza. Moja teściowa przełamała niezręczność i w odpowiedzi powiedziała: Może jeśli czujesz się w ten sposób, jedno z was powinno się rozwieść. Żona spojrzała na teściową zdezorientowana, że mogła to powiedzieć, a potem wyśmiała mnie i wskazując na mnie powiedziała: Jakby inna kobieta chciała takiego mężczyznę jak on, zobacz na siebie. Gdy sala była cicha, byłem zły, złamany, zdezorientowany i zawstydzony jednocześnie. W męski sposób po prostu skinąłem głową, wstałem, wziąłem klucze i odjechałem w swoim traku, próbując zignorować krzyki reszty rodziny i naszych dzieci, które błagały mnie, żebym został. Nie wiem, co się działo, gdy mnie nie było w domu przez resztę niedzieli, ponieważ nie mogłem zmusić się do sprawdzenia kamer w domu, ale gdy wróciłem wczesnym rankiem w poniedziałek, dom miał zupełnie inny nastrój. Jak zwykle obudziłem się około 6:00. Przygotowałem dom i nasze najstarsze dziecko do szkoły. Sprawdziłem e-maile i wiadomości. Nic nadzwyczajnego. Gdy ubierałem się, aby wyjść, żona leżała w łóżku, lekko chrapiąc. Mogłem tylko patrzeć na nią i myśleć o tym, co mieliśmy, a teraz utraciliśmy. Zdecydowałem, że mam dość. Nie mogę tego dłużej znosić. Tego samego ranka wysłałem wiadomość do mojego prawnika, aby ruszył z procesem rozwodowym. Aktualizacja. W zeszłym tygodniu została dostarczona do domu. Miała, jak sądzę, coś, co można by nazwać mini załamaniem nerwowym i weszła do mojego biura, krzycząc, jak mogłem jej to zrobić. Jej matka interweniowała, co zostało przyjęte jako moje rzekome odwrócenie całej jej rodziny przeciwko niej. Ale prawdę mówiąc, pewnie poczułbym się źle, gdyby nie fakt, że natychmiast po tym reszta jej tygodnia wyglądała, jakby była aktywną i troskliwą żoną i matką przez ostatnie kilka lat. Oczywiście można powiedzieć, że stara się, ale robiła wiele prób i historycznie wracaliśmy do tego, gdzie byliśmy. Dla ciekawych dążę do pełnej lub przynajmniej większościowej opieki nad naszymi dziećmi. Już teraz i w przyszłości pokrywam wszystkie koszty związane z dziećmi. Ubezpieczenie, czesne w prywatnych szkołach, które będą uczęszczały od jesieni, rachunki medyczne itd. Moja teściowa dała mi odwagę i siłę, która wspomogła moją własną matkę w tej sytuacji. Jest tym, czego oczekiwałem od matki i żony.